Cześć wszystkim, z tej strony ZyTy i mój koń. A to jest kolejny odcinek z naszej serii epizody z Minecraft. Jest to już siódmy odcinek, tym samym zbliżamy się do magicznej liczby osiem, czyli parzystej, oraz magicznej liczby parzystej dziesięć. A w dzisiejszym odcinku zaplanowałem, że będziemy w sumie robić mapę. E, jaką mapę pewnie się teraz domyślacie. W poprzednim odcinku, jak pewnie widzieliście, bądź nie widzieliście, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, w którym szukałem mojego przyjaciela, mojego konia, który okazał się, że jeszcze żyje. E, pokazywałem na początku, co się zmieniło pod domkiem i jakie zmiany będą w przyszłości. E, między innymi właśnie pod arkadami w jaskini. Może się przyjdziemy. Cześć koń. Pokazywałem wam miejsce, w którym będzie mapa. Więc tak sobie pomyślałem, że a, tyle odcinków już było zbudowania z wyprawy po konia. Wczoraj też, w sumie ostatnio też pokazywałem wam, e, co się zmieniło. W sumie niewiele, ale w tym miejscu właśnie chciałem zrobić taką dużą mapę, gdzie jeden blok miałby wymiary dwa tysiące kratek na dwa tysiące kratek. E, wiem tylko tyle, że się zmieniła teraz mechanika gry, e, może nawet tworzenia tych map, ponieważ doszedł taki przedmiot jak stół kartografa. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak go się używa, no ale zobaczymy. Wiem mniej więcej, jak go się tworzy i to by było na tyle. E, a jak potem wygląda łączenie map albo tworzenie kolejnych, to też w sumie jest ciekawe. E, dobra, to teraz może się przejdziemy do mojej bazy, która jest tam. Tylko kurczę, muszę łódkę zrobić. E, przejdziemy się po trzcinę. W ogóle też nie mam trzciny. A no, przyda się pod papier. Kurczę, może, może zrobiłbym jeszcze farmę trzciny. A to też kiedyś wam pokażę na odcinku w sumie. O, jest łódka. <laughs> Niepotrzebnie. E, Chciałem tworzyć. Eee, kurczę, wiecie co? Jeszcze nigdy w sumie o łapki nie prosiłem, więc jeżeli podoba się wam odcinek, jeżeli podoba wam się seria, to oczywiście możecie zasubskrybować, zostawić łapkę w górę, bo wiem też, że dużo osób y, ogląda odcinki, ale nie subskrybuje. Y, a druga sprawa, że chciałem fajnie bardzo podziękować osobom, które regularnie mnie śledzą, regularnie y, oglądają, zostawiają łapki w górę, komentują, udzielają się. To jest naprawdę fajne, ciekawe uczucie. Yy, bo wiadomo, ja tutaj sobie luźno gram, a widać, że jeżeli wam się seria podoba, to prowadzimy taką fajną, luźną interakcję. Czyli ja, a właśnie wy jako widzowie. Oho, tutaj chyba zagalopowałem się. Matko święta. Gdzie mam to wpłynąć? Z drugiej strony. O, pokażę wam, co tutaj się zmieniło. Nie no, nie pokażę, bo tam w sumie się dużo nic nie zmieniło. E, jedynie co, to mogę powiedzieć, że zacząłem trochę ogarniać spawner y, pająków. To w przyszłym odcinku, nie wiem, może w przyszłym, ale w przyszłym odcinku też wam pokażę. E, ponieważ mam taki plan y, właśnie dokończyć jaką budowę, który ten spawner znajduje się mniej więcej w tym miejscu pod ziemią. A jeszcze mamy jeden spawner do, do ogarnięcia i on się znajduje jakieś, nie wiem, nawet pięćset albo tysiąc kratek stąd. I to jest spawner szkieletów. No myślę, że spawner szkieletów przydał mi się ze względu na strzały i kości. W sumie głównie kości. No, kości by mi się przydały do różnych tam projektów, do, nie wiem, do na przykład posadzenia czegoś i tak dalej, i tak dalej. Dobra, co tu mamy? Pory żołab. Tego jeszcze w sumie chyba nie użyłem tej mapy, ale nie chcę na razie jej wykorzystywać. Co jeszcze, co jeszcze? Tu nic, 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 nic. Yy, dobra. Jakaś trzcina by się przydała. Co tam potrzeba? Trzcina i, i kompas. Właśnie, kompas. Ciekawa sprawa. O kurde, szaleję. Mam trochę trzciny. W tych skrzynkach chyba nic konkretnego nie było. Jeżeli nie, ale czekajcie, czekajcie. Jakieś żelazo może tu będzie? Dobra, zejdźmy jeszcze na dół. Trochę może w tym miejscu ścinać obraz, wiem o tym. O, to się przyda. A dobra, kij, bierzemy to, bierzemy to. Całe. Jeszcze raz sobie sprawdzę, czy niczego nie przeoczyłem. Nie. Dobra, idziemy zobaczyć jeszcze skrzynki koło spawnerów. I może nawet w spawnerze.
Tutaj jest gdzieś jedna. Tej trzciny też w sumie nie zbierałem od początku budowy tej ścieżki tutaj. Kurczę, tu nic nie ma. Dobra, weźmy jeszcze to. Zegarek, czy mi zegarek czy był potrzebny? Chyba nie był potrzebny do niczego. Drewno sobie przynajmniej wezmę, to też będzie mi potrzebne, to też. Okej. Okay. W sumie jeszcze nie wiem co do konia, jak go nazwać, ponieważ nagrywam odcinek przed opublikowaniem poprzedniego. Tak więc jeżeli nadal macie jakieś ciekawe nazwy, możecie podsyłać, możecie proponować, co w przyszłym odcinku mamy, mam zrobić, gdzie pójść. A właśnie, miałem jeszcze do spawneru pójść. Haj, ten spawner, tu jest spawner. Możecie podsyłać jakieś ciekawe pomysły, projekty, projekciki. Tak więc no. Myślę, że jeden odcinek na tydzień jest teraz optymalnie. Jeżeli będę miał więcej rzeczy do roboty, jakieś studia czy coś, bo niedługo się zaczynają studia, to oczywiście może być kiepsko z tą em, aktywnością, no ale zobaczymy. Coś co weekend bym mógł tam ponagrywać, jakieś krótkie odcineczki, ewentualnie coś na zapas nagrać. Bo może że jakąś serię taką nagrać jeszcze na szybko jakąś. Ej, tutaj nic nie ma, cholera. Czyli ja nie mam e, trzciny. Super. Genialnie, genialnie. Wiecie co, mi się nie chce jeszcze biec do tego e, spawnera na stalagmicie. Więc myślę, że najlepszą opcją byłoby zrobienie cięcia i może pozyskania trochę tej trzciny. Może jakąś szybką faremkę się zrobi, a wam na przyspieszeniu pokażę się, jak to, nie wiem, ścinam albo coś, ten deseń. Kurde, nie wyjdę. <laughs> Dobra, to widzimy się zaraz.
Minęło sporo czasu od ostatniego nagrania, e, bo akurat kilka dni. W tym e, przeciągu czasu między innymi właśnie robiliśmy live'y, e, czy też e, właśnie zasadziłem sobie trzcinę. Już wam pokażę, co się zmieniło. W tym miejscu, o cholera, ty jeszcze, ty gnoju ty. Dobra, w tym miejscu postanowiłem, że z paru tam sztuk zrobię większą faremkę, jakąś taką na szybką. Na szybko, żebym miał w ogóle skądś y, móc pozyskać tą moją trzcinę. E, no więc to jest taka prowizorka, nic ciekawego w sumie. Ale na tym live'ie, który się odbył niedawno, e, budowaliśmy między innymi właśnie tą tutaj ścieżkę, o której będzie coś więcej w przyszłych odcinkach. Mniej więcej ona była do, dotąd dobudowana, a na live'ie zaczęliśmy, to stwierdziliśmy właśnie, że dobudujemy sobie też tutaj takie małe molo, a w tym miejscu będą takie poletka, które zaproponował jeden z widzów, czyli bodajże Kamil Kozak, co jest naprawdę zarąbistym pomysłem, ponieważ y, każde jakby wzniesienie tutaj, poletko, będzie miało swoją uprawę, typu na przykład na, do góry będzie pszenica, niżej będzie załóżmy burak, czy tam ziemniak, a jeszcze niżej, nie wiem, marchewa czy coś, nie? No ale tak to się na razie prezentuje. W tym miejscu może jeszcze jakieś, y, może jakieś jeziorko zrobię, albo nawet y, zasadzę jakieś drzewo. Męczyłem się tutaj z jednym takim, no ale cóż. Y, w tym miejscu tutaj, jak widzicie, taką serpentyną będzie się mm, ta dróżka pięła y, do tego mola. Tutaj jeszcze nie wiem, co zrobię, ale tutaj na pewno będę po, będzie jakieś połączenie z, z farmą. Em, tak więc fajnie to wygląda w ogóle. Aha, jeszcze mogę powiedzieć, że w tym miejscu zacząłem jakiś taki tajemniczy pokoik robić i on będzie się znajdował właśnie zaraz za tą naszą mapą, którą się w dzisiejszym odcinku zajmujemy. No dobra, przejdźmy już do clou tego odcinka, czyli do tej mapy świata. Tak wyglądają moje zbiory i teraz myślę, że przerobię to wszystko sobie na... Nie może, nie wiem, nie wszystko, ale może większość na papier. Yy, I z tego papieru będziemy mogli tworzyć mapę. Nie wiem, czy będzie nam potrzebna yy, ta skrzynia, ten workbench, jak to tam się nazywa, tego kartografa. Jeżeli tak, no to to akurat stworzę, bo to chyba nie jest problem. Yy, ale co, czekajcie, czekajcie. Na pewno kompas się przyda, nie? Dobra, zrób mi tak. Aha, jeszcze frame'y. Jakie są frame'y? Gdzie się tu miałem? Nawet skóra by się przydała. O, mam. dziesięć, akurat chyba dziewięć, no dziewięć wystarczy. To tam styknie. Będzie git. Zróbmy tak, tak, o.
Yy, o. Jeszcze jeden potrzebny by był. Dobra. Cyk, cyk. O, jest idealnie. E, te kości na razie zostają w sumie, bo mi się nie przydadzą, to też, to też. Zróbmy ten kompasik. Jest to pierwszy bodajże. Pierwsza mapa. Uuu. W sumie nie wiem, ile będę potrzebował tej mapy. W sumie, bo dość dużo zrobiłem, jakby nie patrzeć na razie tych... Yy, tą farmę. Ale wydaje mi się e, też, że mm, wielkość tej mapy, jeżeli chodzi o skalę, nie chcę koniecznie zrobić jej jakoś wielkiej, typu, nie wiem, dwa, może nie dwa tysiące na dwa tysiące, tak sobie szczerze pomyślałem. Ja wiem, że na początku odcinka mówiłem coś innego, ale na ten moment chyba nie jest potrzebna aż tak duża ta mapa, więc może w inny sposób to rozplanujemy. I załóżmy, będzie to pod względem skali druga albo trzecia, jakby ta, nie wiem, wielkość, ten taki obszar zaznaczony. No dobra, ja chcę załóżmy mieć od tego punktu mapę pierwszą i cyk. Jak to wygląda? Fajnie, ale to jest za małe. Dla mnie to jest za małe. Jak to się prezentuje? Za małe to jest. Nie chcę tego. Ciekawe, czy ja będę musiał <laughs> dużo, dużo w ogóle po mapie latać. Czy ja tutaj crafting mam? Dobra, jak to się robiło? Tak. I co, chyba w ten sposób. I co, mam większą skalę? Nie. Chwila, kuźwa. Jeszcze raz. Mam większą? To jest nieznana teraz. Chyba że muszę tego użyć znowu. O, dobra, większa jest. Jest git. jeden na cztery. No to jest fajne. Teraz mogę jeszcze raz użyć, czy nie? Jeszcze raz spróbuję. Co powstanie? Dobra. Jest dwa na cztery. Ja. Czyli to jest jaka skala? Jeden klocek to cztery kratki. Ha. Myślę, że to i tak na razie jest za mało. Jeszcze większą zrobię. Nie no, beka. Tak. Czy teraz będzie trzy? Uuu. No, szczerze to już jest nawet fest duże. Ja, <laughs> co mi do głowy strzeliło. A w ogóle, śmieszna sprawa, bo banery można w ogóle zaznaczać na mapkach. Muszę mieć tylko wełnę. Jak ja będę miał jakąś wełnę, ja będę w siódmym niebie chyba. Muszę mieć wełnę. No, zamknij się. Wełna, wełna, wełna. Mm. Chyba będzie z tym krucho.
Nie mam. Nie mam wełny. Słabiutko. Oj, słabo. Chyba że jeszcze mogę zobaczyć tutaj w skrzynce jednej. Co tu mamy? Co tu mamy? Nic tu nie mamy. No dobra. Bo jest taka opcja w ogóle, żeby jeszcze banery zaznaczać. Chyba że... Chyba że... Kliknę na ten baner i co się stanie? Jest, da się! Ale jaja. Da się. Tylko czy ta mapa nie jest za duża z jednej strony? Jaka to jest? To jest ta trzecia co do wielkości, bądź czwarta. Hmm. Niby fajnie się to prezentuje. Myślę, że zrobię nową i na tej nowej y, już będzie może skala mniejsza troszkę. Ewentualnie w przyszłości będą jakieś pokoiki mniejsze i dzięki tym pokoikom jakoś będzie się to prezentować. Ej, no tak nieźle. Tylko czy takie duże mi potrzebne jest? Dobra, zdecydowanie potrzebne jest mi. <laughs> Jednak zdecydowałem, nie będę nic zmieniał. Dobra, teraz pozostaje nic innego jak tylko mm, wziąć się za <laughs> robotę. Tak sobie podróżuję z tą mapą po oceanie i zauważyłem, że dość blisko w sumie od mojej bazy, od tego domku wakacyjnego, bo znajduje się w tamtym kierunku. Czekajcie. Yy, tak. Znajduje się w tamtym kierunku. Mam wioskę kolejną w ogóle. I to jest chyba taka na Extreme Hillsach z tego co widzę. Więc fajnie, że jest jeszcze bliższa wioska, ponieważ tam w tamtym kierunku, jak pewnie na mapie później zobaczycie innej, będzie sawanna. I na tamtej sawannie y, jest kolejna wioska, z której między innymi ściągałem wieśniaka, który ma na przykład mending. I ten mending, ten wieśniak z mendingiem jest w tamtej bazie, która jest już w tym miejscu, jak zaznaczam mniej więcej. Yy, czyli w tej pierwszej bazie, gdzie między innymi jest yy, farma, yy, jak to się nazywa? Farma mm, melonów i farma dyń. Ale zawsze fajnie mieć drugą wioskę obok. I to taką, no dość... Nawet w ogóle fajnie, że mają ten tutaj. Jak to się nazywa? Ognisko. Takie coś by mi się nawet przydało do kominka. Nawet nie wiem, czy nie wezmę i <laughs> nie ukradnę im tego, żebym y, miał taką fajną imitację dymu.
Pierwsza mapa, jak widzicie, jest skończona. Zajęło mi to kilkanaście, może do dwudziestu minut zrobienie czegoś takiego. I wpadłem na pomysł, żeby jeszcze właśnie na tej mapie pozaznaczać te najważniejsze punkty, ponieważ e, jak widzicie, bądź też nie widzicie, ja się orientuję teraz w tej mapie. I widzę, że praktycznie cały mój świat, cały mój save, na którym spędzam większość czasu, jest tak właściwie zaznaczony na, na jednej mapie, na jednym tym, na jakby na tej jednej powierzchni. Więc w tym miejscu mamy ten wakacyjny domek, w którym się znajdujemy. Tu mniej więcej gdzieś w przyszłości będzie jakieś miasto stalagmitów. Mm, I tak sobie pomyślałem, że skoro mam już te banery, mogę sobie je yy, w sumie jakoś nazwać. I załóżmy w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, jeden na baner nazwam, nazwę zamiast yy, o minus baner, nazwę po prostu to wakacyjnym domkiem, żeby na tej mapie fajnie się zaznaczało. Tutaj załóżmy nazwę kolejny yy, baner w tym miejscu właśnie w tajdze, między wzgórzami gdzieś tam i będzie to właśnie yy, miasto stalagmitów. W tym, czekajcie, czekajcie, yy, w mm, bodajże w tym miejscu mamy spawn, spawn naszego save'a i tutaj mogę no po prostu zdać banner spawn, żeby tak to po prostu na mapie fajnie się oznaczało. W tym miejscu mamy wioskę, jak pewnie yy, pamiętacie, koło tej pierwszej bazy, a tu jest ta pierwsza baza, czyli ten niedokończony domek między innymi. I w tym miejscu rysuje się właśnie yy, farma dyń i farma melonów.
Yy, tutaj, mm, jak już wcześniej wspominałem, jest ta nowo odkryta wioska yy, tajgowa. Jeszcze nie wziąłem tam w sumie z tej wioski tej imitacji dymu, czyli tego campfire'a, bodajże tak to się nazywa. Ale myślę, że efekt będzie piorunujący, jak dam tutaj te wszystkie nazwy i przede wszystkim tą wywalę. A co do ogólnej mapy, to myślę, że co jakiś czas mogłem uaktualniać, ponieważ yy, teraz nie potrzebuję akurat yy, tych, ale myślę, że jak będę miał jakiś czas yy, czy coś, to będę na bieżąco je wam pokazywał i rozszerzał ją.
I'm a lot like you. Pictures in my room, people I once knew, and hearts I can't untangle from my own. I go in my head, hanging by a thread, drifting through her hair. One day you will find that it's time to get your hopes up. They try to kick me, but I won't budge. Ooh. But there's nowhere left to hide long. A masquerade with the lights on. Ooh, it's a feeling that I can't explain. Don't look down.
Pierwsza mapa z dziewięciu naszego świata jest, jak widzicie, skończona. Pozaznaczałem wszystkie punkty, które miałem w zanadrzu, czyli ten spawn po lewym, po lewej stronie, naszą posiadłość, czyli tą pierwszą bazę, yy, wakacyjny dom, w którym teraz się znajduję, oraz miasto stalagmitów, które jest w tamtej części. Yy, tak jak mówiłem wcześniej, co jakiś czas będę uaktualniał całą tą mapę i myślę, że pokrótce będę wam przedstawiał kolejne jakieś tam punkty albo ciekawe miejsca z naszego, z mojego tam save'a. No a teraz tylko pozostaje mi uzupełnić ostatnią, w sumie tą pierwszą kratkę. Zobacz, jak to się prezentuje. Szczerze powiedziawszy, fajnie. Podoba mi się. E, myślę, że jeżeli będzie taka opcja, e, to w tym miejscu jest jeszcze ta wioska, o której mówiłem na sawannie, więc e, spróbuję w jakiś sposób ją złapać. Jeżeli nie złapię ją na tych mapach, na tej mapie, na tej kratce, no to już trudno. Em, no ale cóż, no, na pewno złapie się ta, ta bliższa. Na pewno się załapie tutaj też domek. W tej części nic nie mam. W tej części w sumie też nic nie mam.
E, <laughs> dżungli, która jest sam hen hen daleko, też na pewno nie załapie, nie ma takiej opcji. No może jeszcze sawanna, z której konia przywoziłem, to też zaznaczę jakiś tam punkcik, też będzie jakaś tam baza, e, wypadowa. I to by było w sumie już no tyle w tym odcinku. Ja chciałbym się teraz tylko z wami pożegnać i aha, w sumie jeszcze mogę wam pokazać, że tutaj się buduje taki malutki pokoik, malutkie pomieszczenie, może taki chill out room. Nie wiem, jakieś książeczki może postawiam, może będę w tym, e, miejscu coś projektował, jakieś przyszłe budowle, albo będę wam opowiadał jakieś ciekawostki, jakieś moje przeżycia, no kto wie, to jeszcze zobaczymy. Tak więc ja się żegnam z wami tutaj na tle tej mapy świata i, i co? I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.